Chwilę.
To wchodzi do, na burdel.
Dzień dobry. Czekaj, bo on się dołącza.
Wyjąłeś z tego zwalonego menu, ziemniaku! Ej, ty nie nagrywasz jeszcze, prawda?
Dobra.
Co?
<laughs> Nie
Nie, nie,
Ty nie nagrywasz.
nagrywaj.
nie wcale.
Ups.
<laughs>
O cholera.
Tak. No.
Wi witamy Państwa bardzo serdecznie w teście.
Tak, witaj, witaj się, witaj kogoś, gdzie będzie dziesięciu widzów, na pewno. Albo nawet nie. I, i tych dziesięciu to będziemy my.
Witam was, czterej widzowie, bo nikt tego nie obejrzy.
Ja tego nie obejrzę, ja to wcale nie oglądam. Ja jestem w rzeczywistości, ja jestem na live'ie.
Jestem, też jestem na live'ie.
A ja nie, kup nie kupiłem zwoju miejskiego portalu i teraz umrę.
Czemu ja nie mam żadnej amunicji? W niczym nie mam amunicji. Level.
Ej, ja, ja nie będę oglądał na live'ie, jestem to.
Ej, i... Ej, kurwa, czemu ty masz pięćdziesiąty level, ty, ty zrąbie? Na słabszą postać idź.
Tak.
Dobra.
Zrobię.
Ty, ty nie, przy, nie, nie przeklinaj przy dzieciach, to dzieci oglądają, tak?
Zrąbię.
To miał być film dla dzieci, kurwa.
Dobra, Maniek, przepraszam, już przy tobie nie będę. Już ten...
Teraz tą walkę z tym kosmitą maję.
Ale, ale patrz,
Zmutuję się.
E, to ja wam wasze ulubione dodatkowe misje akceptuję.
patrz.
Robimy główną.
Nie, ziemniaku!
Ej.
Jebana pyra. A z czego ty się tak śmiejesz?
Co?
Patrzcie, ale z czego ty się śmiejesz?
Kurwa, jego mać.
No, jak, jak Rojo walczy z takim ty...
Ej, ej, cicho, cicho.
Co ty chcesz ode mnie, Piotrek?
Bądźcie. Chcę, żeby cały internet słyszał, jak odpalam papierosa. Chcę, żeby cały internet słyszał, jak odpalam papierosa.
Tyle wygrać.
Nie, nie pal!
Dobra.
Nie pal!
No cicho!
Tyle wygrać.
Ej, ty, a wiesz, że to powoduje impotencję, nie?
Wiesz, że to powoduje łupież i wodogłowie?
A wiesz, że ja już jestem impotentem, mam łupież i mam wodogłowie, więc nic mi nie grozi.
Zmarszczki na głowie?
Tak, na pa...
Też mam.
Ja też mam.
Bo jestem łysy i mi się marszczy czoło.
Ej, czemu Jace... Ciekawe, czemu Jace zabił...
To mocno.
Jace zabił Talona, no nie. Ja gram Talonem.
Grać nie umiesz.
Było śmieszne. Ty też nie umiesz.
Dobra, jaką chcecie misję?
Możemy iść robić tę misję. Główną.
Chcesz?
Już.
Czekaj.
Tak.
No ten roju.
To jest chyba główna, ale nie jestem pewien.
Iha.
Rojo i jego zaciąż.
Czekaj. Nie, bo teraz się tak pozmieniało, nie wiem, która to jest główna.
Ej, na
Dobra, robimy ją.
szóstym poziomie mam pierścieniową zbroję czterdzieści osiem D, to ładnie nawet. Po, po, Poltarun, paladynem.
A kim ty grasz?
Poltarun.
Paciol, obejrzy, obejrzałeś całe?
<laughs> Ta fuck, ta walka z kosmitą. Ja się na tym zaczęło i to na powtarzał.
Tak.
Paciol. Ej, a dobre było, jak tamten zajebał ten wielki tamtemu kopa temu
To nie jest główna, Pyziek.
Co?
No.
fanowi.
Nie jest główna.
Ja.
Nie.
Dobra, chodź robić.
Nie, bo to nie jest główna.
No tu jest się, tu się robi gówno. Chodź.
A już żeśmy to zrobili.
No ale fajnie się podkłada.
Kurwa, gdzie szukać tego ziemniaku?
Masz gówno.
Gdzie?
To jest gówno.
Ej, patrzcie! Ja, jakiegoś ten misja dodatkowa.
Ej, fajny jest Paladyn, jak, jak będziemy grać online.
Ej, Pyziu.
No.
Się będę grał Paladynem.
Ono.
Spadłem! Ej, tele, telepajcie się szybko!
A Maniek tu z pięćdziesiątym. <laughs>
No to mm, Maniek się nie da telepnąć.
Spadłem, je walę.
Co ty chcesz? Ja wziąłem jakąś dodatkową misję.
<laughs> Teraz wszyscy będą misję zmieniać, idioci.
Nie zmieniać misji, robimy główną.
Gówno.
No tak, czemu żeś zmienił, nie tu żeśmy się tepli?
No to... Ale Jezu, ile tu jest misji do zrobienia.
Wyłącz, wyłącz to zwalone menu.
Tu mamy iść, tu mamy iść, dobrze
Przełącz tego.
No nie, bo, nie, bo to jest parę lokacji dalej, to się przetrawelujemy, wiesz jak.
idziemy.
Lokacja po lokacji.
Magicznie.
Dwa.
A, ja, ja wszystko muszę wiedzieć, jak zawsze.
No, przecież nie musisz nic.
I się przetrawelujemy tędy. I zostawcie misję.
Przyłączcie trzeciemu misję.
Nie próbować.
Dobrze.
Ale czemu miałeś znak zapytania na ryju, Wako?
<laughs> Znak zapytania na ryju.
Pomyślę!
Co myśli?
Ej, to, to się zdarza rzadko i tylko w grach.
Cicho.
<laughs>
<laughs> Tak, ty myślisz.
W szkole się nie opłaca, bo w szkole się nie opłaca.
Bo po co?
Co ty?
Jestem za.
Szkoła jest do zabawy i do gadania z ludźmi.
O, opłaca się.
Nie.
Opłaca się, że wymówka jak nie zrobiłeś.
I do poznawania.
Ja do poznawania się, do ciulania się też.
<laughs>
Ciulanie.
Za, szyb... Za szybkie wymówki przed...
Ej, dobre, ty, do ciulania.
Go, go, Power Rangers. Dalej, dalej.
A za nie patrz.
Szoki. O.
Ej, dalej, dalej, buty gadżeta.
Ale mis.
Dalej, dalej, dalej. Aaaa!
Gdzie jest mój shotgun?
Ej, bo to będzie w internecie, ma nie kopanuj się.
Ale ja nie atakuję, ja biegnę.
Ale... Aha, a to po co ty tu jesteś?
Ja, ja tu do, ja tu dotrzymuję towarzystwa.
Żeby było za...
Żeby głupi miał pytanie.
Ej, bo to trochę bije.
Ej, słuchałeś tej piosenki, co ja ci kiedyś przysłałam?
Ej, bo on tu już czegoś do mnie pruje.
Ej, poleciał mi armor z, z zielonego seta. czterdzieści osiem arma, pikowana zbroja. Arctic Furs.
Ej, nawet do...
Quitted
Śmiercionośna kostka.
<laughs>
Co? Słucham.
Ej.
Słuchałeś tej piosenki, co ja ci wysłałam?
Której?
Mm, tam kiedyś ci wysłałam.
Ej, nie. Nie, jakąś słuchałem, jakąś słuchałem, ale nie wiem, czy to jest ta.
O.
Takiej tępej głupiej.
O Marianie? Chyba?
No.
To tak.
A wy zaśpiewają.
Głupie, no nie?
Taka psychodeliczna.
No.
Return the Cassia forever.
Przynajmniej o mnie.
O, przynajmniej o mnie.
Ej, chodźcie, bo ja już jestem na końcu.
To też jesteś taka...
Ej, no czekaj na nas, bo to, że
Też jesteś taka psychopatolowa?
Bo ty...
masz, że masz pięćdziesiąty level i sobie tylko biegasz, to nie znaczy, że możesz nam psuć grę.
Dobra, to ja ze skrzynki otwieram.
Ej, the fuck? On dostał kryta za sześć tysięcy czy siedem i mu nic życia nie spadło.
No to badass.
To zmienia fakt, że powinien paść. Łap.
Nie patrz się tak na mnie.
No padaj, ścierwojadzie.
czterysta dwadzieścia expa? Ej, chce, chcecie dodatkową misję jeszcze?
Ready? Nie. Chodź zrobić główną. Ej, jak ty żeś tam...
Po schodach. BUM!
No, nie wiem,
Nie wiem, w domu nie mam schodów.
Cześć.
Spoko, spoko powiedzieć, nie.
Cześć! Przybij piątkę! Klaps, klaps, klaps.
Jak zwykle mam zwalony stat, no nie?
No, jak zawsze.
Ej, prują we mnie.
Mam cztery, trzy, dwa. osiemdziesiąt.
Kurde ulti, no W W.
Ja ożywiam spokojnie.
No fucking shit, ja,
A ja mam berło.
Ej, bo to jest badass.
ja walę.
On, on lutuje we mnie, więc...
Ja patrzyłem ożywam.
Mogę w niego strzelić?
Patrzyłem tak szybko nie mogę ożywiać.
Nie.
Wiesz, w plecy mam badasa.
Pomagam ci z nim, za chwilę się
Coś mnie inne rewajwuje.
Cześć.
A, maniak.
Czemu Max się tak leni? Czemu właśnie?